Join the human race. How in the world you can see? Laughing at fools like me. Who on earth do you think you are? A superstar. Well, right you are. We all shine on.
Teraz samochody Volkswagen z ubezpieczeniem i kredytem zero procent. Sprawdź szczegóły w salonie.
Nasz pierwszy urlop we Francji. W życiu bym nie pomyślał, że nawiążemy z Francuzami tak bliski kontakt. No nie znam języka. Na szczęście jest coś, czego nie trzeba tłumaczyć. Już byłem wśród swoich, wiedziałem, co robić.
Tak, zajmiemy się wszystkimi formalnościami. Proszę się cieszyć urlopem.
Wystarczy telefon dwa dwa i siedem czwórek i Link cztery załatwia co trzeba, a ja jestem na wakacjach. Warto mieć taką pewność.
Klasówka w poniedziałek. Przygotujcie się.
A może by tak nie pójść do szkoły?
Dzieci nie da się upilnować przez cały czas. Dlatego codziennie daję mojemu synkowi Actimel, bo wzmacnia jego naturalną odporność dzięki bakteriom L. casei defensis. Choćby mały spryciarz bardzo się starał, mamę niełatwo pokonać.
Klasówki dziś nie będzie. Wasza nauczycielka zachorowała.
Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Codziennie.
O, wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Wszystkiego najlepszego!
Ty też oczekuj wszystkiego najlepszego w urodzinowej promocji sieci Era. Nowoczesny Sony Ericsson T sześćset trzydzieści z cyfrowym aparatem i siedem innych modeli już od złotówki. Przyłącz się. Era. Możesz więcej.
Skittles. Absolutnie owocowe. Absolutnie wciągające. Ale to nie wszystko. Skittles. Spróbuj tańczy smaków.
Kuba i Tomek, jak większość nastolatków, spędzają godziny na telefonie. Ale jest między nimi duża różnica. Rodzice Kuby korzystają z Tele dwa, zatem jego trzyminutowe połączenie międzymiastowe kosztuje ich tylko czterdzieści cztery grosze. Rodzice Tomka wciąż korzystają z planu standardowego Telekomunikacji Polskiej i muszą płacić aż jeden złoty sześć groszy za takie samo połączenie. Nie zmienisz swojego nastolatka, ale możesz zmienić operatora. Zadzwoń zero osiemset jeden osiemset jeden sto. Tele dwa. Łączy nas taniej. Gwarancja. Tanie rozmowy.
Chcesz się pokazać w telewizji? Chcesz poczuć smak sławy? Wygraj udział w wyprawie życia z Martyną Wojciechowską. Wewnątrz opakowań batonów Snickers, Mars i Twix znajdziesz kody. Wyślij je jak najszybciej es em esem. Czeka cię sława i wielka wyprawa.
Nowa pasta Clinomen Clean and Polish zawiera cząsteczki, które delikatnie usuwają nalot, wnikając jeszcze głębiej, oraz cząsteczki wygładzające, które sprawiają, że pod językiem czujesz tylko gładkość zębów. Clinomen. Zęby, którym twój język się nie oprze.
Piłkarski czwartek w T V N. Mecze pierwszej rundy Pucharu UEFA na żywo. O szesnastej czterdzieści pięć Wisła Kraków, Dinamo Tbilisi. Rywale Wiślaków przewodzą w gruzińskiej Ekstraklasie. Jak poradzi sobie z nimi lider polskiej ligi? A o dwudziestej piętnaście Austria Wiedeń, Legia Warszawa. Legia kontra zdobywca Superpucharu Austrii. Mecze pierwszej rundy Pucharu UEFA. Dziś w T V N.
Pora na wizytę wuja Sama.
Ktoś dokonuje krwawego zamachu. Trwają poszukiwania sprawców. Tymczasem w domu policjanta pojawił się obcy człowiek.
Chcę mu zapewnić dach nad głową, bo czuję się winna.
Mężczyzna dziwnie się zachowuje. Czy ma jakiś związek z mordercami?
Wszystko jest pod kontrolą.
Przybysz. Dziś o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt w T V N.
Nazywam się Zawada, jestem komisarzem.
Prosiła, żebym zaczekał. A ja...
Nowy serial Kryminalni. W sobotę o dwudziestej w T V N.